Cześć, dzień dobry, witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku zagrajmy w Splatterhouse. I aktualnie przeniosło nas do innego wymiaru, nie wiadomo gdzie. Do przyszłości, na pewno nie do przeszłości, na pewno gdzieś może w przyszłość nawet. I powiem wam, że mimo że grafika nie jest może najpiękniejsza w tej grze, to odzwierciedla się bardzo fajnym designem. Dobra, najpierw weźmy sobie to.
Paint the walls red.
<laughs> Pomaluj ściany na czerwono. <laughs> Świetne. Dobra, chodź do... Okej, jakieś dodatkowe piawki. Chodź, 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 chodź. No dobra, nowe, ciekawe stworki. <clears throat> Okej. Interesujący sposób atakowania. Doskonale. Czyli te na nas będą skakać z góry. No spoko. Z takim typem przeciwnika jeszcze nie pamiętam, żeby walczył kiedyś. Zobaczmy, co my tu mamy. Kolejne jej zdjęcie. Tutaj nic. Tu było trochę piawek. Dobra, gdzie jesteście? Czemu tak laguje tutaj na tym? Holy shit. Jakie combo. Dobra, już nie lubię tego przeciwnika. Dobra, jeszcze jeden. <laughs> Po prostu jak dostanie po mordzie, to fajnie to wygląda. Okej, coś się otworzyło. I zabijmy jeszcze jednego, nie wiem co to jest, szczur? Co to jest w ogóle?
Nie dążę do walki w zwarciu. Na czysto na pewno. Okej, pójdziemy tędy. Oczywiście. Skoro nam otworzyli przejście. <clears throat> I tam jest coś działającego. Spoczko. Zobaczymy, do czego to służy. O, jasne. Zniszczymy konsolę po prostu.
This is insane. Rick, it's bad. I was taking my girl to the Eclipse Rock Festival tomorrow. I was gonna ask her to marry me. I bought a ring.
Oh, that's so romantic. Might want to hold on to the receipt.
The Eclipse.
Another time, another place, another eclipse.
This is bad, right?
Yeah, Rick. It is bad. It's really fucking bad.
Okej, więc co oznacza w takim razie zaćmienie? O, tu nam postawiło. Myślałem, że spadnę. Do czego? Czym jest zaćmienie w takim razie? Wytłumacz mi, łasko. Nic tu nie mogę zniszczyć? Szkoda. <gasps> Więcej piawek. Pięknie. Interesujące miejsce. O Boże, to jest jakaś rzeźnia.
Find our way out of here, Pluto. Better run, kid.
Interesujące. Holy shit! Ała. Wow. <laughs> Jaka fajna zręcznościówka się zrobiła z tego.
You are getting your ass handed to you.
Jezu.
Watch it!
Muszę się wyrabiać na tym. Holy shit! Wow, wow, wow. O, fajnie, jeszcze muszę mieć czas na walnięcie tego na ziemię. W ziemię znaczy. Dobra, ale wiemy, co robić przynajmniej. No i może teraz się uda przebiec bez straty życia. Był tam save point? Powiedz, że był tam save point. No już. Super. Checkpoint reached. Super. Jak najdalej. Da się to przyspieszyć? Teraz pokazało nam zresztą tą kratę. Tylko ja nie załapałem.
Better run, kid.
Teraz zrobię to bezbłędnie.
Watch it!
W ogóle ich nie będziemy się nimi przejmować.
Get down there. Break it down!
Doskonale.
Hey, what a dump.
Bastards!
<laughs> Okej, interesujące. Jakbym grał na <laughs> jakimś 16-bitowcu. <laughs> Czy ja właśnie walnąłem nim w kamerę? Stary, nie chcesz tego wiedzieć, co z tobą zrobię.
Paint the walls red.
No dawaj go, gdzie on jest? Nieważne. Aha, rozwalmy to. Bardzo ciekawa jest ta konwencja z tymi bocznymi kamerami. Bo to już się praktycznie dzisiaj jest nieobecne, nie istnieje coś takiego.
What you're fighting for?
Jak takie platformowe sekcje. O, wow. O Boże. A chciałbym mieć możliwość właśnie przeskoczenia tego czegoś. Okej, interesujące.
Oh, 2x4.
<laughs> Kolejny w obraz. Tak wyglądała ta gra w oryginale tak naprawdę, wiecie? Ja się troszeczkę podleczę. Okej, świetnie. O, i przydałoby się jeszcze zainwestować więcej pasków tej adrenaliny czy czegoś tam.
There's something wrong.
Krwi.
I can feel it.
<clears throat>
Hear the stars start to scream.
Ciekawe, czy ta dziewczyna nasza i ten doktor do tej samej tego samego wymiaru trafili.
Universe is getting afraid. It knows the corrupted are coming.
Okej, mamy checkpoint. Interesujące.
The bus is blocking the way. Impale these assholes.
Dobra, wiem co tu zrobić. Yeah. Dobre miejsce do leczenia. Tak w sumie.
Troszeczkę w tą stronę. Idealnie. No i tutaj można ładnie sobie levelować postać. Nie trafiłem. Również nie trafione. <laughs> Tamtego to od razu zabijamy. Okay, muszę chyba stać troszeczkę dalej, żeby to wykonać. Więc się ustawmy tak. I pięknie! Kolejny trafiony. 10 punktów dla Gryffindoru.
Exactly.
<laughs>
They are everything and nothing. They're many-angled ones. Unknowable, timeless. They inhabit the abyss, the gulf between what's said and what's understood. The place from whence stems all human suffering. Mankind can only trace their jagged silhouette around the shadow they cast across the world. Their famine, conflict, genocide. They are now and forever amen. And they are coming your way.
O Boże, nie wiem, czy czytaliście, co on tam teraz wygadywa, ale ostre. Ja nie zdążyłem przeczytać wszystkiego. <laughs> Ja sobie na pewno to otworzę na chyba filmiku jakimś. Okej, co tu mamy? Otwórzcie wrota. Tędy się da. Świetnie, zejdźmy na dół.
Something's coming.
To coś dużego.
Rick! Move!
Interaktywne obiekty tu są, jak widzicie.
Bring him down.
O, ci mają broń. Troszkę się podleczymy.
What?
Spodziewam się, że nie mogę blokować tych z bronią. Ale jeszcze się mogę podleczyć w takim razie. Nie mogę się wyzwolić. To jest... Machanie na boki jest bardzo trudne w tej grze.
Now we're cooking.
No i teraz zaczynamy. Jezu, poważnie. Nie jestem w stanie tak machać kciukiem, jak oni tego by chcieli.
Now we're cooking.
Okej, coś jeszcze? What the fuck? Oni tu jeszcze łażą? Poważnie. Mogę odpalić tą swoją specjalną umiejętność zamiany w demona. Już pod klawiszem chyba L2. Okej, tutaj nic, nic, nic. W wiatrak nie będziemy wchodzić sami. Ale wymienimy sobie broń na tą drugą.
Now we're cooking.
I zobaczmy, dokąd nas doprowadzi ta droga.
Where do we go now?
We go up.
Okej, interesujące. To przynajmniej broni nie wyrzucił.
This doesn't.
Wow! O Jesus, o Jesus, o Jesus, o Jesus. Którędy?
Run!
Robię to! Woo! <laughs> Nice. Udało się za pierwszym razem. <laughs> Jestem zdumiony. Weźmy jego broń.
Now we're cooking.
Może będzie to trochę lepiej. I co robi mi L2? A możemy na nich sprawdzić, co robi L2. Nieważne. Myślałem, że będzie lepiej. A tak to wszyscy zginęli pod gruzami. Prawda? Wszyscy zginęli pod gruzami. O, smutek. Dobra, zobaczmy, co robi L2. Tak jest, tak jak myślałem. Mogę to wyłączyć? O, mogę to wyłączyć, nie tracąc.
That hit the spot.
Zajebiście.
Now we're cooking.
<laughs> Okej, ten też fajnie, że gra mi od razu tak daje. O, hello. Mogę się przebić? Mogę. To lubię. Ragnar nie wchodzi drzwiami, Ragnar się przez nie przebija.
This roof is falling apart.
Wiem, że się wali, widzę. Kolejnych niemilców też sobie potniemy. Jezu, wszyscy mają broń. Trzeba z nimi uważać. Wymieńmy sobie w takim razie na coś świeższego.
Now we're cooking.
Doskonale. Chyba wszystkich zabiłem. Możesz mnie puścić dalej.
So West is like a servant of the corrupted?
Pięknie.
Yeah, they need servants like him. They're trapped in the abyss. They want to get free. That's what West's trying to do. Break down the barriers and let them in. The eclipse begins and the lights go out.
Nie, no jasne, nie przeszkadzajcie sobie, to wszystko się wali, ale spoko.
If West performs a ritual, then the corrupted.
O. <laughs> Myślałem, że mam skoczyć. <laughs> Niech będzie. Zgłupiałem, nie wiedziałem za bardzo co zrobić. O, do jasnej cholery! Znowu odruchowo skoczyłem. Co jest, kurwy nędzy? Mam tam nie wchodzić? Mam zostać? Na tym walącym się kawałku? Myślałem, że mam iść na tą platformę, ale... Dobra, zostaniemy teraz na ten... O, dzięki. Mogłem skoczyć dopiero wtedy, kiedy on mi powiedział. Bądź mądry i zczaj, że trzeba akurat teraz to zrobić. Albo nie skakać wtedy. O, coś się zawaliło. Świetnie. I tam łażą jakieś niemilce. O, hello. Mamy świecącego. Jezu, jak ja was nienawidzę. Autentycznie.
My turn.
Zrobimy to szybko i po mojemu.
You know, now we're cooking.
No. Tu jest jeszcze? Nie. No to idziemy. Rozchylaj tą windę.
Going up.
Dobra, ale jak tam? Wow!
Going up.
Sterowanie jest troszeczkę dziwne w tych sekcjach.
Doskonale. Ktoś jeszcze? Mamy, no, prawie 7000, nieźle. Coraz, coraz bliżej 10 tysięcy. Pociągnijmy za tą wajchę. I to nas zabierze na ulicę już? Nie, na kolejne dachy. Tutaj coś mamy. Rozwalmy ścianę. Jestem ciekaw, jaki będzie następny boss. Nigdy w tą grę nie grałem. O, wilku mowa. To jest boss, co to jest?
Come on, chop, chop, chop!
<laughs> Ciap, ciap, ciap. No dobra, jakby co, mogę się przemienić w tego dużego demona. Wtedy na pewno mi nie podskoczą już. Okej, jest jakaś znajdźka. Mamy prawie całe zdjęcie. Okej, co mam tu zrobić? Złaź na dół.
Get us out of here.
Albo pójdziemy tam, gdzie nam podpowiada. Okej, trochę mocniejsze chyba wersje tamtych. Zobaczmy. Nie, nie są mocniejsze.
Tear down the pillars, Samson. Bravo!
Okej, widzę. Trzeba go sprowadzić na dół, bo inaczej będą nieśmiertelne chyba. I teraz się nie będziemy z nim bawić, tylko po prostu go rozszarpiemy na strzępy.
Big boys play.
Co jest? Use RAM. To stun Ace. R1. Jest ok.
Okay, this is more like.
Ok, interesujące. No, jak nas trafią, to zabierają dużo życia. Dobra, teraz trzeba więcej krwi nazbierać.
His insides should be on the outside.
Silny cios!
Oh, nasty.
Idealnie. I łepek stracił, albo jeszcze nie?
Oh, this is going to be messy.
Co możemy z tym zrobić? Zmiażdżyć główkę. Oj, chyba coś z teksturkami nie tak. Dobra, nazbierajmy więcej tej krwi. Jeszcze raz.
I want to see what's inside.
Doskonale. Okej. Co mamy jeszcze w tym pomieszczeniu innego? Mamy kilka... Jakieś pijawki? Nic. Dobra, w takim razie udamy się... A, tu jest jeszcze jedna. Zobaczmy. Żadnych pijawek, nic kompletnie. Szkoda, smutna buzia. I checkpoint mamy. Świetnie.
You're going to want to see this. Wait, wait, wait. No peeking. Surprise!
No.
A taste of the future.
I don't understand.
New York City, 13 months after you fail to save Jennifer. 13 months after the corrupted are set free.
Jen.
Oh, don't wait for Jen. You'll all be joining her soon enough.
Is it too late?
We've got until the eclipse reaches totality.
Then let's go.
Czyli jesteśmy jednak w przyszłości. No dobra, i kolejna arena z przeciwnikami. Jak ta gra cudownie daje nam do zrozumienia, że nie jest niczym więcej poza slasherem.
Now for the fun stuff. Give up yet? Yeah? Do you? Pop up like a zit.
Wiecznie się pomylę na tej sekwencji.
Bite this.
No kurwa, zawsze robię to na odwrót, autentycznie. Dobra, chciałem się troszeczkę podleczyć, nie wykorzystując mocy. Ja coś jeszcze. Sporo mam już tej krwi.
Fuck is that?
Guardians, they inhabit the thresholds of this world, feeding on the life force of all who dare to trespass.
Czy ja mam go nakarmić?
So how do we get through?
It's a big mouth in the doorway, Rick. How do you think we get through?
Feed it?
Found a bucket.
Pięknie. Okej, jest to wielka buźka, którą trzeba nakarmić, tak?
You go!
No, tylko żeby mnie nie zażarła.
Get in there, you bastard!
Mógłbym wziąć tego właśnie z bronią. Zu. Czy ja w ogóle trafiam w tą buźkę? Chyba tak.
Don't worry, you won't get lonely.
Okej, będę musiał się podleczyć, nie lubię takiej sekwencji.
Oh,
Dobra, następny.
you go!
Jeszcze któryś?
The door guardians, they're all love.
Interesujące drzwi. Zamontow... Masakra! Statua Wolności, wiedziałem, że jest żywa. Okej. To było interesujące. Czyli co? Gdzieś wchodzimy <laughs> do wnętrza Statuy Wolności? <laughs> Widzę, że osoby, które robiły tę grę, miały nieźle odjechane na psychice.
Phase 4, the Meat Factory.
O, i czwarty poziom. Fabryka mięsa. <clears throat>
This place smells like shit.
That reminds me of home.
Pachnie jak gówno. <laughs> Przypomina mi dom. <laughs> Dobra. Dziękuję tutaj za uwagę i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Hej, pa!